Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteś tu nowy to lub moim stałym widzem, bardzo proszę o lajka pod filmem, komentarz lub subskrypcję. Jeśli masz ochotę, to proszę o podbicie mojego filmu. To jest taka nowa opcja, która jest pod tytułem filmu. Także kto ma ochotę, to proszę o zrobienie tego. I moi kochani, zapraszam Was na dzisiejszy czwartkowy odcinek. U nas już wszystko wróciło do normy. Dzieci poszły do szkoły. Jest nawet dość ładna pogoda jak na listopad, bo mamy 15 czy 16 bodajże stopni, że jest fajnie cieplutko, wiatru nie ma, nie pada, także jest super. Moi kochani, a w dzisiejszym odcinku, jak myślicie, o jakim kwiatku my sobie porozmawiamy dzisiaj? Kto ogląda moje odcinki na bieżąco, ten pewnie wie, bo już mu tu się wyświetla z boku ekranu listek. Także tak, moi kochani, dziś tematem naszego filmu będzie fikus Tineke. Jak wiecie i ci, co mnie oglądają, też wiedzą, jak kocham, ubóstwiam fikusy. Polowałam na takiego w Lidlu, niestety się nie doczekałam, a byłam ostatnio w większym mieście z moją koleżanką i tam były takie w Sainsbury bodajże, chyba tak, takie duże fikusy. No i postanowiłam za fajną cenę, także postanowiłam go sobie sprawić i mam. Mam fikusa Tineke. Chciałam jeszcze większego, ale nie narzekam. Taki jest fajny też, bo jest dość duży. On tak ma z 60, chyba więcej nawet niż 60 cm. Także jest fajniutki. Ja sobie go zaraz przesadzę, bo jeszcze go nie ruszałam. Jest cały czas w podłożu, w którym go kupiłam, czyli w takim, o, takim brzydkim czymś. Bo czasami to podłoże nie jest takie najgorsze, ale to jest brzydkie. Już mu też wychodzą od dołu korzonki. Także zaraz go przesadzimy o rozmiar większej doniczki. I tyle. Także moi kochani, zapraszam do oglądania. Zobaczycie potem efekt końcowy, jak on wygląda już po przesadzeniu. Także zapraszam. Moi kochani, zabieramy się do pracy. Ja sobie tutaj Was zniżyłam troszeczkę, żebyście widzieli, co robię. Wyjmuję ostrożnie mojego fikusa z tej starej donicy. Zobaczcie. Korzonki fajne, ale to coś na zewnątrz, co ten fikus ma, to jest, ja nie wiem, wióry? Tego bym podłożem nie nazwała.
O, wstrętne, wstrętne coś, wstrętne, wysuszone coś, robiące za podłoże. Spójrzcie. Wiecie co, ja Was jeszcze troszeczkę obniżę, żebyście widzieli dokładnie, co ja przy tym fikusiku robię. O, statywek sobie postawię troszeczkę niżej, żebyście mieli wgląd nie na mnie, a na roślinkę. Oczepuję go z tego dziadostwa. Ale brzydkie. Zobaczcie, jak wiórki to wygląda. Okropne. Okropne, okropne podłoże. Wysypujemy go z tego dziadostwa. Nie podlewałam go specjalnie, ja go wczoraj zakupiłam. Nie podlewałam go specjalnie, chociaż i tak ma dość trochę mokro. Nie podlewałam go specjalnie, żeby potem się łatwiej to brzydkie podłoże usuwa, ale widzę, że on nie miał sucho. Trochę podlany był, nie miał bardzo mokro, ale nie miał też sucho. Dobra. Resztę tego dziadostwa zostawię, bo nie chcę też tak w 100% tego usuwać. O, to najgorsze wydaje mi się, że zrzuciliśmy. Nie chcę w 100% tego usuwać, żeby mu nie uszkodzić korzeni, bo jak wiecie, ja już miałam różne doświadczenia z fikusami. Czasami usuwałam całe podłoże i było super, a czasami usunęłam całe podłoże, niechcący naruszyło mi korzenie i już była kicha. I nie rósł ani nic, więc trochę się boję. I teraz tak, nie wiem, wydaje mi się, że tak... Nie, wiecie co? Chciałam dać, zobaczcie, nie widzicie, bo kwiat wam zasłania. Chciałam dać do rozmiar większej donicy, ale nie, nie dam go. A, bo mi leci. Nie dam go, bo on ma w sumie małą bryłę korzeniową. A bryłę korzeniową dopasowujemy do wielkości, a doniczkę dopasowujemy do wielkości bryły korzeniowej, a nie kwiata. Także twierdzę, że ta jego doniczka stara, w której go kupiłam, będzie dla niego odpowiednia. I jeszcze będzie miał miejsce. Dobra, wkładamy go i przysypujemy świeżutkim podłożem. To podłoże jest fajne. Jedyne, które tutaj w Anglii lubię kupować, bo to jest podłoże do fiołków afrykańskich. Ono akurat to jest jedyne, które jest z keramzytem. Jest takie podłoże rozluźnione. Także jest fajne. I tak jak już Wam często powtarzam, tutaj te podłoża do kwiatów, jak sobie człowiek samemu mieszanki nie zrobi, to one są bardzo, bardzo nieciekawe. Wsadzę go prosto, bo on był trochę krzywo posadzony w sklepie. Teraz go wyprostujemy, zrobiłam sobie większą dziurę, żeby mi się lepiej sypało. I jak wiadomo, fikusy czekamy, aż porządnie przeschną i wtedy porządnie podlewamy. I czekamy znowuż, aż nam przeschną całkowicie i podlewamy.
One bardzo lubią jasne stanowiska, niekoniecznie na słońcu, chociaż na słońcu by im też nic nie było, ale lubią jasne stanowiska. Także ja przesadzam dalej. Tutaj właśnie widzę, że panowie przyszli mi okna z zewnątrz myć. Mogą być trochę hałasy, bo my sobie czasami zamawiamy, bo to jest dość tanie, a naprawdę fajnie myją i zwalają te wszystkie okropne pająki, które my tutaj w Anglii mamy, a które bardzo kochają siedzieć na zewnętrznych oknach i których ja się bardzo boję, powiem Wam szczerze. To jest chyba jedyny owad, którego się boję, to właśnie pająk. No i mamy przesadzonego. I ja mogłabym mu tu dać, o, takie uderzenia, co słyszycie, to właśnie są panowie. Przepraszam za te zakłócenia, może tak nie słychać ich nawet, no ale nic za to nie mogę. Także, o, już jest przesadzony. Ja zaraz go przełożę do białej osłonki. Pokażę go Wam, gdzie go postawiłam. Jeszcze sobie pójdę go teraz do kuchni, umyję mu pięknie listki i postawimy go na docelowym miejscu i wtedy Wam pokażę, gdzie. Jeszcze kończąc temat, ten jedyny problem, jaki możecie mieć z tym fikusem, to to, że mogą mu się robić te brązowe plamy na tych jasnych częściach. Ja na szczęście kupiłam takiego bez plamek, ale no, czasami tak bywa. Przeważnie wynika to, gdy ma niedostateczną ilość światła lub gdy go przelejemy, także musimy na niego troszeczkę uważać. No i mówię, on lubi miejsca ze światłem rozproszonym, jasne miejsca. I wtedy myślę, że nic nie powinno się z nim dziać, a reszta to tak jak u fikusów. Także mam nadzieję, że będzie mi ładnie rósł, że nie będzie żadnych problemów z nim. Także tak to wygląda. U mnie strasznie mocno słoneczko świeci. Ja jestem w trakcie wyszukiwania dla niego miejsca, ale tak się właśnie przyglądam i nie wiem, czy ja sobie go nie zostawię właśnie tu. Nie wiem, troszeczkę mi to nie pasuje, bo muszę teraz mojego Leratę przenieść. I tak się zastanawiam, czy go zostawić tu. No to by miało najbardziej odpowiednie miejsce, bo miałoby tu troszkę i jasno i w sumie fajnie. No nie wiem. Wtedy Leratę bym musiała zanieść do łazienki. Nie wiem, nie wiem, myślę jeszcze. Jeszcze nie zdecydowałam. No może faktycznie zostawię go tutaj, zobaczymy. Muszę to jeszcze przemyśleć, dopasować sobie. Efekt końcowy pokażę Wam na następnym filmiku. Także moi kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Poproszę o lajka, subskrypcję lub komentarz, albo podbicie filmu, jeśli macie ochotę. Życzę Wam udanego, spokojnego weekendu. I trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia w poniedziałek. Na pewno będzie coś ciekawego i nowego, albo nie nowego, ale ciekawego. <laughs> Także moi kochani, zapraszam Was serdecznie. Pa, pa, trzymajcie się.